Halo? Słychać mnie? Korki mi wyjęło sekundę przed tym, jak chciałem odpalić, przysięgam. Byłbym na czas. Siema, cześć. No trochę by nie było. Nie mam tego wąsa. Wąs się nie zmienił za bardzo. Jak już to mi trochę ubyło włosów na głowie. Przez ten rok. Postarzałem się trochę. Tak mi ostatnio fryzjerka powiedziała. Byłem u nowej fryzjerki pierwszy raz. Gdzieś takiej typowej pani z osiedla. Za 50 zł strzyżenie. I mi powiedziała, że mi zakola się robią powoli. Ale to pierwszy raz słyszałem. Ja chodziłem do naprawdę, do chyba pięciu albo do pięciu różnych barberów tutaj w Gdańsku, bo teraz w Gdańsku mieszkam. Pierwszy raz byłem u tej babki i powiedziała mi się, że mi się robią zakola. I żebym dbał o to i jakieś maści sobie kupił. Co mam na ręce, szatanisto? Trafiłem do kryminału przez ten rok, jak mnie nie było. I trochę mogę pokazać, no. Tutaj jest tak. Nie wiem, czy poznajecie tego pajaca. Stańczyk, tak. Tutaj też, to już trudniejsze dla koneserów sztuki. Może ktoś pozna po stylu. Beksiński? No, ktoś napisał, dobrze. To z Beksińskiego jest obrazu. To zrobiłem niedawno, to zrobiłem w piątek, 2 dni temu. Jezusek po przejściach. Dawsoców nie mam jeszcze żadnego. Tutaj Nazgul. I tutaj, nie wiem, czy będzie widać. To już mi trochę włosami zarosło. Ale jest Pani Jeziora i to jest miecz z Wiedźmina 3 z Krew i Wino. Jak tam Pani Jeziora wyjmuje go z wody. No i tyle. A, jeszcze tu. Tu takie o, oczy. Kurde, myślałem, że będę jakoś bardziej stresował odpaleniem streama po roku, ale nieźle. Bardziej się stresowałem tym, że mi korki wyjęły sekundę przed. Beats? Kurde, trochę przytyłem, no. Zgadnijcie, ile ważę teraz. To jest większość mojego czasu streamerskiego. Moja waga się chyba wahała między pewnie 70... Ile? 73, 76? Dzisiaj rano się ważyłem, to nie no, 90 bez przesady. 85 kilo na wadze. Ale nie ulałem się, to nie jest ten, to nie jest tłuszcz. Przynajmniej nie sam tłuszcz. Rukawica. I to bez sterydów żadnych. Nie no, trochę przytyłem, ale chodzę na siłownię, przynajmniej staram się. I na ściankę wspinaczkową ostatnio zacząłem chodzić, więc trochę się ruszałem, no. Przez ten rok robiłem sobie detoks, taki kompletny, więc nie mam pojęcia, co się robiło, co się działo w internecie. Mam nadzieję, że mi powiecie, co robiłem poza streamami, jakie projekciki. Kurwa, już słowo projekty, już mi się streamować nie chce, jak to słyszę. To jest największa zakała tego świata streamerskiego. Kto wpadł na to słowo projekty. Co już te chłopaki nie mogą pograć w gierki, się dobrze bawić, tylko trzeba projekty jakieś robić. Starajcie z tymi projektami. Ale coś jest, no. <laughs> Coś poza streamingiem będzie. Ja to zaraz wam powiem. Luki się pyta, czy go pamiętam. Pamiętam. Chociaż dawno nie gadałem z Lukim. No nie, pytał mnie, czy nie chce z nimi pograć w speedruny Minecrafta. Nie wiem, kiedy oni to robili z Wysockim. Chyba wtedy, ostatni raz. Z nim pisałem. Więc trochę minęło, no. Ale ja chyba dalej mam dobre kontakty, no. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja taki jestem, ja nie trzymam kontaktów z ludźmi za bardzo. Nie odzywam się pierwszy. Więc to nic personalnego, jak się do kogoś nie odezwałem przez ten czas. No, VYSOTZKY. Z Wysockim chyba najdłużej nie pisałem. Z Wysockim chyba pisałem ostatni raz pod koniec tamtego roku. Tak mu pisałem, że przerwę sobie robię. Ja tak to z każdym trochę popisałem. No, z Japczanem, z Popem, z Sucharem.
Z Akim nawet. Odpalaj to. Kurde, nie klikam dzisiaj w linki. Boże, kurwa, Dawid Jasper. <laughs> Co ty mi wysyłasz? To bufek.
Dobra.
Nie. <laughs> To nie dzisiaj. Na kolejnym streamie zrobimy sobie recap. A wy mi zrobicie. Przynajmniej. Bo ja nie wiem, dobra, nie używałem polskiego internetu w ogóle przez cały rok. Nie wiem, co się dzieje. Kompletnie. Jak wczoraj stawiłem storkę, że odpalę na Twitchu, to mi Rybson napisał, że mnie za to, że na Twitchu odpalam. Więc nie wiem, coś się podziało chyba. <laughs> Czego nie jestem świadom. A, z bagietą też. A no dobra, nie klikam w linki. To już pamięć mięśniowa, widzę linki, muszę go kliknąć. Nawet po roku. Więc no, Bagieta pisał mi, że <laughs> że mnie brakuje. Dlatego na jego cześć też zrobiłem kolejny tatuaż nad fiutem. Mam zdjęcie Bagiety, ale tego nie pokażę. No trochę się zmieniłem. Ostatnio mi wyskoczyła fota przez kurde, z 2016 chyba roku. I trochę się zmieniło, patrzcie, jaki szczur. <laughs> To było z 2016 roku, czyli ile? No to wrażenie to z 5 lat temu było. Ten G-Shock na ręce to większy od mojej łapy całej. No, dalej go gdzieś mam. G-Shocka czarnego, dostałem go na święta kiedyś. Dobra, co tam jeszcze? Openinko jest z tyłu. W sumie nie uczyłem się za bardzo to nim grać. Mogę spróbować. Dwie nutki. Może rozpoznacie. Dobra, czekaj, to wracamy na ten. Podgłośnię po prostu mikrofon w opcjach, czekajcie. A, bo z kamerki odpaliłem mikro. <laughs> Teraz. Raz, raz. Podgłosiłem trochę, jest lepiej? Dobra, po jednej nutce. Zacznijmy od tego. Ręka mi się trzęsie. <laughs> Nie grałem przed publiką jeszcze. Pierwszy występ. Tylko mam problem, mój mózg nie ogarnia, jak to robić, żeby używać obie ręce do grania. Na przykład przy tej nutce. Dobra, to kolejna. No i teraz bym powinien użyć dwie ręce, ale tego nie potrafię. Dobra, bombsite A na pianinie? No nie potrafię, to są jedyne nuty. Dobra, co tam dalej? Co robiłem, jak nie streamowałem? No starałem się jak najmniej przy kompie siedzieć, więcej wychodzić. Też sobie na boku właśnie pracowałem nad czymś, czym wam zaraz powiem. A czemu zniknąłem bez słowa? O, może najpierw o tym. Tak w skrócie, to mental siedział i to tak, tak bardzo już. Różnie było przez te lata streamowania. Zazwyczaj było z mentalem, były lepsze momenty. No jakoś tak się chyba to po prostu pozbierało po tych, ile, trzech latach, czterech streamingu. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Wydaje mi się, że głównym powodem był jakiś brak balansu wtedy. Że po prostu streaming to było jedyne, co miałem, co się u mnie działo w życiu. I chyba się za bardzo nad tym mentalnie skupiałem, że to było jedyne, o czym myślałem. Nie miałem żadnej odskoczni. Prawdę o wszystkim, o wszystkich? Spokojnie, to w filmie. O 16 wlatuje film. Tam ze szczegółami wszystko będzie. No i wydaje się, że też dużo takich mniejszych nawet rzeczy mi się dało na mental. Też mi się daje, że od początku streamingu było mi trochę wpajane ten cały kult liczb, co mi się daje, że też jest zakałą polskiego Twitcha, że to w sumie nie tylko jest streamerzy, i mi się daje, że większość widzów ma obsesję na punkcie liczby widzów i tych cyferek. Mi się daje, że <laughs> zostało to wpojone dużej części publiki. Też mi się wydaje, na tym się za bardzo skupiałem i tym się przejmowałem. No i tak to się wszystko jakoś pozbierało przez te lata i w tamtym momencie już stwierdziłem, że nie ma, no, musiałem tak się zmuszać, żeby odpalać streama. I tak się chuj w tych streamach czułem. Stwierdziłem, że jak tak dalej będzie, to. Więc stwierdziłem, że wolę sobie zrobić przerwę. Na początku nawet nie planowałem nigdy wracać, bo aż tak się wtedy czułem. No ale po czasie stwierdziłem chyba, że da radę to jakoś pogodzić. I teraz streaming będzie bardziej na boku, będę to traktował jako coś dodatkowego. I też no nie będzie jakichś długich streamów, no nie będzie. Myślę, że teraz jak już odpalę, to bardziej na 4-5 godzin, nie jakieś dłuższe posiadówy, typu 6 albo 7 godzin. Teraz tak robi młodzież. Za sobą malowałem? No właśnie tak oglądaliście, no go jeszcze pokazywałem, jak streamowałem na Kicku. Tak, to sam go namalowałem, no. I w sumie nie wiem, gdzie teraz streamować. Na Twitchu czy na Kicku? Gdzie wy teraz wchodzicie na... Już ten Kick się jakoś ten usytuował? Słyszałem, że jakaś... Tyle wiem, że była jakaś wielka migracja, że połowa streamerów uciekła na Kicka. Może 50-50, no. Raz tu, raz tu. Nie rozbiję świeczki na głowie. Dobra, dzisiaj o 16 wlatuje film, tak jak mówiłem, ale no nie są to teczki. Założyłem nowy kanał, gdzieś sobie na boku grzebałem, coś się uczyłem. Nie jest to film największych lotów na razie, bo to jest pierwszy raz, jak używałem tych wszystkich programów typu Blender albo After Effects. Grzebałem, wyjechałem grzyba do śmieci. Gdzie mieszkam? A, to jest to samo mieszkanie, gdzie zaczynałem streamować. To jest ten sam pokój nawet. To jest dokładnie ten sam pokój. Tam z tyłu wisiała Maryjka. Tu na ścianie wisiał papież. No jeszcze z nickiem ile lat ma Xayoo wtedy. Jest to film, trwa godzinę, 10 minut. Ile? <laughs> No. Chciałem... Słuchajcie, no to jest coś w stylu, nie wiem, czy kojarzycie Lemino za granicą. To był sobie inspiracją, bo sam lubię oglądać takie dłuższe filmy na jakiś temat. Stwierdziłem, że spróbuję zrobić w... No na razie są o tematyce kryminalnej. Pierwszy film jest o Tedzie Kaczyńskim, czyli Unabomberze, więc kompletnie coś niezwiązane ze streamingiem i z tym. Słyszałem, że Bagieta miał ostatnio jakieś jazdy o technologii, to akurat na czasie. To podobny człowiek w sumie do Bagiety. Więc co, w sumie bardziej bym chciał się na tym skupić. To jest miniaturka. Wszystko sam robiłem w tym filmie. Znaczy no, używałem gotowych asetów, które można było za darmo do jakiejś animacji używać. Część zmodelowałem samemu, ale miniatura <laughs> to ja samemu robiłem. Pierwszy raz Photoshopa używałem. Mówię, film nie jest największych lotów. Mi się daje, że jest w miarę spoko, no. Jak na pierwszy raz. Już jestem w trakcie robienia kolejnego filmu. Już zamówiłem sobie książki. O tak, musiałem przeczytać kilka książek, żeby się dowiedzieć co i jak. Więc mam nadzieję, że to jakoś się rozwinie. Więc no, chciałbym balansować między streamingiem a Dobra, spierdalaj. A robienie tych filmów? Czy co tam było? Mój głos czy AI? No głównie mój głos. Użyłem trochę głosów AI, bo nie chciałem wydawać kasy na aktorów głosowych póki co. Są małe wstawki, no, jak są inne głosy używane. Mam nadzieję, że w przyszłości, napisałem to w opisie, że będę mógł zatrudnić aktorów głosowych, no. Ale no na pierwszy raz to użyłem AI. Albo właśnie, wezmę Lukiego jako aktora czy kogoś, albo Suchara. Streaming xayoo po aferze. Nie śledziłem tej afery, nie wiem dokładnie, co się działo, ale z xayoo też nie gadałem ponad rok, więc nie wiem, co tam u niego. A giełda? Trzymam dalej tak, akcję CDP-u, trzymam. Take Two kupiłem, robiłem jakieś tam ruchy na giełdzie, no trochę w sumie zarobiłem na tej giełdzie. Bo największa akcja na giełdzie to kupiłem po tym zabójstwie tego, ten Luigi, co zabił tego chłopa z Healthcare w Stanach. Tam akcje ich spadły chyba o 40%. To wtedy kupiłem akcję tego United Healthcare i w 2 dni chyba 40% do góry skoczyło. Więc jakby grał na dźwigni razy 100, to już bym miliony miał na koncie. No ale niestety. Nie wiem, jak to się robi. A to jest to mieszkanie? O tak, no. Szukałem tego shota przez ten. O, <laughs> jakiś szczur. To jest to samo mieszkanie.
Takie rzeczy się będą.
Dobra, zamknij mordę. Ile lat ma xayoo? Grałem w jedną solo grę. W Ekspedycji 33 zagrałem. Fajna gra. W sumie dawno tak się nie wciągnąłem w nic, jak w to. A poza tym chyba nic nie grałem. Arc Raiders grałem ostatnio, też mi się podoba. Ja poza tym chyba nic nie grałem. Trochę pewnie zdziedziałem, jeśli chodzi o moje skillsy. Więc no, streaming pewnie będzie na boku. Nie będzie to jakiś nie wiadomo czego, ale w sumie nigdy nie było. Zawsze w sumie content się opiera na gówno gierkach. Więc w sumie nic się nie zmieni za bardzo. rlcraft? Nie, <laughs> chyba. Po ostatnim razie nam chyba starczy już. Mi się wydaje, że jest czas pograć w nowe rzeczy. Ale dobra, no kolejny stream będzie w środa 15. To odpalę chyba na Kicku wtedy pierwszego streama. Najwyżej będę robił na zmianę raz tu, raz tu. W środę kolejny stream. Zrobię sobie jakiś recap tego, co się działo przez ostatni rok w internecie, bo naprawdę nic nie wiem. Nie śledziłem kompletnie. Widziałem tylko jakiś TikTok, jak Maklera... Maklera? Jak on ma? Makler? Że go odkleiło trochę. I mi się wydaje, że ja do tego przyłożyłem rękę niestety. Wtedy jak mu wysłałem donaty, żeby brwi zgolił. <laughs> I golił. Za 50 zł chyba. Więc może w tym być moja wina, niestety. Gdzie ten człowiek się no, nie stoczył, ale odkleił. Żółwika? Macie. A to Wiesław o żółwika pyta. Kurde. Fajnie was widzieć. Naprawdę. Fajnie widzieć te same twarze. Nawet po takim czasie. Już pisać o tym samym, mamy są te same, nic się nie zmieniło. No i Olixen pytał Crab Game'a. <laughs> Się naprawdę nic nie zmieniło przez ten rok. Są jakieś nowe memy oprócz 6-7? Dobra, ale dobra, to w środę. Środa 15 na Kicku. Na razie tyle. Pogadamy w środę więcej. Kurde, naprawdę, myślałem, że będę się stresował bardziej po roku nie bycia przed kamerą. Myślałem, że aż to browara będę musiał odpalić przed, żeby mi się łapy nie trzęsły. No a wcale nie było tak źle. Dobra, papa. Pa. Widzimy się w środę 15 na Kicku. I wtedy ustalimy, gdzie, jak będę streamował bardziej. Ja jeszcze się popytam ludzi, gdzie im się wygodniej streamuje. Dobra, kocham was. Pa.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.